Pojedziemy do Casey'ego i pokażę wam, jak z tymi wszystkimi... Nie wiem, jak to nazwać. Z tymi wszystkimi graficznymi opcjami wygląda ściąganie Vickersa. Dobra? Obracaj mnie dupę. Widzowie, chcecie zooma czy bez zooma? Zoom czy out zoom? Proszę wybrać. Bez? Dobra, to jedziemy. 3, 2, 1. No, to tyle mu HP zostało. Może w ruchu czy trafisz? Dobrze. Tutaj ten teren nie jest taki dobry. To następnym razem w ruchu. World of Machine Gun. Czy to będzie dobre dla gry, czy nie? Zobaczymy.